Witam Was w podcaście Historie Biblijne, odcinek 76. Chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć o arcykapłanie Cadoku. Historia tego człowieka przeplata się z historią innego kapłana, albo może z historią innego arcykapłana. Będę dzisiaj mówić o Cadoku i jego przyjacielu Abiatarze, głównie skupiając się oczywiście na Cadoku. Zachodzi pytanie, który z nich był arcykapłanem w tamtym okresie, a może było dwóch arcykapłanów. My jednak skupimy się oczywiście na Cadoku dzisiaj. To imię, Cadok, nosiło około 7 osób opisanych w Biblii. Większość z nich pochodziła z rodu kapłańskiego, czyli byli potomkami Arona, brata Mojżesza. W różnych przekładach imię to jest oddawane jako Cadok lub Sadok. Imię to znaczy prawy lub usprawiedliwiony. Współcześnie cadykami, czyli sprawiedliwymi, nazywa się charyzmatycznych przywódców chasydyzmu, odłamu judaizmu. Ja będę się posługiwał imieniem Cadok, ale pamiętajcie, że tłumaczenie Sadok także jest poprawne. W odcinku 41 mówiłem o Benajaszu, synu kapłana Jehojady. Ten kapłan oraz inni potomkowie Arona przybyli, aby poprzeć wojsko króla Dawida. Jest to opisane w pierwszej Kronik, rozdziale 12. Zaraz kolejny werset, po tym wersecie, który mówił o Benajaszu, wymienia Cadoka. W pierwszej Kronik, 12 rozdział, werset 29, w niektórych przekładach 28 czytamy: I Sadok, młody, dzielny rycerz ze swoją liczną rodziną 22 książąt. Czyli Benajasz nie był jedynym kapłanem, który chciał walczyć. Jak już wspomniałem, Cadok to bardzo popularne imię. Ale Józef Flawiusz twierdzi, że ten Cadok, który chciał walczyć, to ten sam, który miał później zostać arcykapłanem. To jest właśnie częsty problem, który mamy w Biblii, że występuje jakieś imię, na przykład Cadok, który coś robi, i później w Biblii czytamy o Cadoku, który robi coś innego. I możemy się zastanawiać, czy to jest dwóch różnych Cadoków, czy to jest jeden i ten sam. Józef Flawiusz, historyk z I wieku, twierdzi, że to jest jeden i ten sam. Dawid nazwał go widzącym, o czym czytamy w 2 Samuela 15 rozdział, werset 27. Król zapytał wtedy kapłana, czy nie jesteś widzącym? Wcześniejszy fragment z 1 Samuela 9 rozdział, werset 9 wyjaśnia, że dawniej proroka nazywano widzącym. Nastąpiła tu jednak chyba jakaś zmiana, że te słowa nie były już tym samym. Widzącym nazywano kogoś, kto potrafił dostrzec rzeczy zakryte dla innych. Innymi słowy, kogoś mądrego. Król uważał tego kapłana za kogoś właśnie bardzo mądrego.
Bo Biblia nigdzie nie mówi, żeby Cadok zapowiadał jakieś proroctwa. Później Cadok jest wymieniany jako kapłan wraz z prorokiem Natanem. Tak więc Biblia zaczyna się w tym momencie posługiwać określeniem prorok i tego określenia używa wobec Natana, ale mówi, że w przeszłości nie używano słowa prorok, tylko używano widzący, które miało w przeszłości znaczenie prorok, ale w tym momencie chyba już nie ma takiego znaczenia, bo jest używane słowo prorok. Tak więc Cadok był widzącym, co w tamtym momencie nie znaczyło już chyba tego samego co prorok. Cadok jest często wymieniany wraz z Abiatarem. Na przykład w 2 Samuela, 20 rozdział, werset 25 czytamy: Sadok i Abiatar, to w przekładzie Biblii Warszawskiej, czyli Cadok i Abiatar w innych przekładach, byli kapłanami. Cadok pochodził z rodu Eleazara, a jego przyjaciel Abiatar, w Biblii Warszawskiej Ebiatar, pochodził z rodu Itamara. Wspólnie asystowali Dawidowi przy przeniesieniu Arki do Jerozolimy. W pierwszej Kronik, 15 rozdział, werset 11 czytamy: Potem przywołał Dawid Sadoka i Ebiatara, kapłanów oraz Lewitów. Później ci dwaj kapłani, być może także dwaj przyjaciele, zostali rozdzieleni. W pierwszej Kronik, 16 rozdział, werset 39 czytamy: Kapłana Sadoka z jego braćmi kapłanami pozostawił przed przybytkiem Pana na podwyższeniu, które było w Gibeonie. Przypominam, że była to taka dość dziwna sytuacja. Arka była w Jerozolimie, ale przybytek, czyli na przykład ołtarz, były w Gibeonie. I tam właśnie znajdował się Cadok. Cadok znajdował się tam, gdzie był przybytek, ten namiot, i także tam, gdzie był ołtarz. A Arka Przymierza znajdowała się w Jerozolimie i być może przy arce był Abiatar. Być może Abiatar usługiwał przy arce, a Cadok usługiwał w Gibeonie przy ołtarzu. Gdy doszło do buntu Absaloma, Cadok i Abiatar ponownie byli razem. W 2 Samuela, 15 rozdział, werset 24 czytamy: Był także wśród nich Sadok wraz ze wszystkimi lewitami noszącymi skrzynię przymierza Bożego. Ebiatar zaś złożył ofiarę całopalną i postawili skrzynię Bożą, dopóki nie wyszedł z miasta cały lud. Cadok i Abiatar przynieśli arkę, ale król Dawid kazał ją odnieść do Jerozolimy. Miał dla tych kapłanów inny plan niż to, żeby razem z nim wyruszyli. W 2 Samuela, 15 rozdział, werset 27 czytamy: Nadto rzekł król do Sadoka, kapłana: Baczcie, powróćcie ty i Ebiatar spokojnie do miasta, również Achimaas, twój syn, i Jonatan, syn Ebiatara, obaj wasi synowie wraz z wami.
Cadok i Abiatar mieli zebrać informacje o planach Absaloma i przesłać je poprzez swoich synów. Tak jak Cadok współpracował z Abiatarem, tak ich synowie Achimaak i Jonatan razem przekazywali wszystko Dawidowi. Ale zadanie tych dwóch kapłanów, którym Dawid podczas tego buntu Absaloma nakazał pozostać w Jerozolimie, nie polegało wyłącznie na szpiegowaniu. Później, kiedy już ten buntowniczy syn Dawida został pokonany, w 2 Samuela, 19 rozdział, werset 11, czytamy o kolejnym zadaniu. Król Dawid zaś posłał do Sadoka i do Ebiatara kapłanów takie wezwanie: porozmawiajcie ze starszymi judzkimi i zapytajcie ich, dlaczego wy macie być ostatnimi z tych, którzy chcą króla sprowadzić z powrotem do jego domu, skoro odnośne słowo całego Izraela doszło już do króla, do jego domu. Tak więc Dawid posłużył się nimi, tymi dwoma kapłanami, aby pojednać się z ludem, który wcześniej poparł jego syna buntownika. Historia Cadoka i Abiatara, być może dwóch przyjaciół, niestety poszła w dwóch różnych kierunkach pod koniec życia króla Dawida. Zachodziło wtedy pytanie, kto ma zostać jego następcą. W pierwszej Królewskiej, pierwszy rozdział, werset 7 czytamy: Był on w zmowie z Joabem, synem Serui, i z Ebiatarem, kapłanem, którzy popierali Adoniasza. Adoniasz był chyba wtedy najstarszym żyjącym synem Dawida. Poparł go właśnie kapłan Abiatar, ale jak mówi kolejny werset, nie zrobił tego Cadok. Czytamy tam: Natomiast kapłan Sadok i Benaja, syn Jehojady, i prorok Natan, i Szimei, i Rei oraz rycerstwo Dawidowe nie byli za Adoniaszem. Tak więc mamy taką sytuację, że Dawid jeszcze żyje, a jego najstarszy syn, czyli Adoniasz, próbuje przejąć władzę. Gdy Dawid się dowiedział o tym podziale, zadecydował, że królem będzie Salomon. W pierwszej Królewskiej, pierwszy rozdział, werset 34 czytamy o dyspozycjach, które wtedy wydał Dawid. Tam namaści go Sadok, kapłan, i Natan, prorok, na króla nad Izraelem. Potem każcie zadąć w róg i zawołajcie: niech żyje król Salomon. Jak pewnie wiecie, tak się stało. Salomon został królem, a Abiatar został pozbawiony wtedy swojego stanowiska. Pytanie jednak zachodzi, jakiego stanowiska pozbawiono wtedy Abiatara? Biblia nie nazywa Abiatara ani Cadoka arcykapłanami. Niektórzy bibliści skłaniają się jednak ku temu, że arcykapłanem był początkowo właśnie Abiatar, syn arcykapłana Achimeleka.
Później jednak król Salomon pozbawił go urzędu kapłańskiego. W pierwszej Królów, drugi rozdział, werset 27 czytamy: Tak to pozbawił Salomon Ebiatara godności kapłana pańskiego, spełniając słowo Pana, jakie wypowiedział odnośnie domu Heliego w Sylo. Zauważcie, że nie użyto tutaj terminu arcykapłan. Tradycja jednak mówi, że arcykapłanem został wtedy Cadok. W pierwszej Kronik, 24 rozdział, werset 6 czytamy: Spisywał ich zaś Szemajasz, syn Natanaela, pisarz spośród Lewitów, wobec króla, książąt i kapłana Sadoka i Achimelecha, syna Ebiatara, naczelników rodów kapłańskich i lewickich, biorąc na przemian raz ród Eleazara, to znowu ród Itamara. Mowa tutaj o 24 kapłanach, którzy na zmianę mieli składać ofiary w świątyni. Wybierali ich Cadok oraz Achimelech, syn Abiatara. Wygląda na to, że syn zastąpił ojca odsuniętego od służby kapłańskiej. Zauważcie, że tych dwóch, właśnie Cadoka i Achimelecha, syna Abiatara, nazwano w tym wersecie naczelnikami rodów kapłańskich. Nie użyto słowa arcykapłani, ale naczelnicy rodów kapłańskich. Niektórzy jednak sugerują, że Abiatar i Cadok byli razem arcykapłanami, a później arcykapłanem dalej był Cadok i syn Abiatara. Warto tutaj zauważyć, że było dwóch Achimelechów. Więcej może powiem o tym kiedyś w audycji dotyczącej kapłana Abiatara. Tymczasem tylko takie krótkie wyjaśnienie. Arcykapłan Achimelech nieświadomie pomógł Dawidowi, który uciekał przed królem Saulem. Później został zabity przez Edomitę Doega na rozkaz króla Saula. Z jego rodu uratował się tylko syn Abiatar, o którym dzisiaj mówiłem, że zawsze pojawia się wraz z Cadokiem. Na koniec jednak Abiatar został odsunięty od służby kapłańskiej przez króla Salomona, a jego rolę przejął jego syn Achimelech. Tak więc Abiatar miał ojca Achimelecha, który został zabity przez Doega, oraz miał syna o tym samym imieniu. Tutaj trzeba uważać, bo to mogłoby się mieszać troszeczkę. Dlaczego być może było wtedy dwóch arcykapłanów? Należy pamiętać, że były dwie linie rodowe. Gdy wybierano kapłanów do 24 grup służących na zmianę w świątyni, wybierały to głowy tych dwóch rodów. Jak już cytowałem, w pierwszej Kronik 24 rozdziale nazwano ich naczelnikami rodów kapłańskich. Tych naczelników było dwóch, bo rodów kapłańskich były dwa.
Gdy wybierano tych kapłanów do tych 24 grup, wybierały właśnie to głowy tych dwóch rodów, a więc Cadok z rodu Eleazara i Achimelech, syn Abiatara z rodu Itamara. Wydaje się więc, że w tamtym okresie nie było jednego głównego kapłana i być może właśnie z tego powodu nie pada tam określenie arcykapłan, choć późniejsza tradycja tak właśnie nazywa Cadoka. Józef Flawiusz twierdzi, że Cadok był pierwszym arcykapłanem w świątyni zbudowanej przez Salomona. Później Ezechiel w swojej wizji, w proroctwie Ezechiela, opisuje świątynię, w której usługują wyłącznie potomkowie Cadoka. Sam prorok Ezechiel także był kapłanem, pochodzącym prawdopodobnie właśnie od Cadoka. Ale to jest oczywiście już inna historia. Tak podsumowując, Biblia mówi o Cadoku, który być może jako młody człowiek przyszedł zbrojnie poprzeć króla Dawida. Później usługiwał wraz ze swoim przyjacielem Abiatarem i być może obaj pełnili funkcje arcykapłańskie albo pełnili funkcję po prostu głów dwóch rodów kapłańskich. Być może nie było arcykapłana wtedy, trudno to powiedzieć, chociaż później Józef Flawiusz mówi, że początkowo Abiatar był arcykapłanem, ale został odsunięty, a po nim arcykapłanem został Cadok i był on pierwszym arcykapłanem w świątyni, którą miał zbudować król Salomon. Bardzo dziękuję Wam za wysłuchanie. Jeżeli uznacie, że ten odcinek jest ciekawy i może zainteresować kogoś, proszę podzielcie się nim z tymi osobami, które ta historia może zainteresować. Jeszcze raz dziękuję bardzo za wysłuchanie i do usłyszenia niedługo.